Dzisiaj mamy niezłą akcję i nie uwierzycie, co się stało. Pewna osoba, słuchajcie, na czacie na Robloxie napisała do mnie, słuchajcie, taką dziwną wiadomość. Elo typie, zostawiłem ci najlepszego peta z giery w banku. Znalazłem sposób na kopiowanie huge petów. Coś tam, coś tam, nie wiem, czy ich nie usunęli. Masz fajny bank, hehehe, pozdro. Ty, słuchajcie, a później ta osoba napisała, masz huge pety w banku. Czyli, moi drodzy, z tego, co on napisał, słuchajcie, wynika, że ktoś dodał mnie do swojego banku, słuchajcie, gdzie ma kopiowane huge pety, słuchajcie, albo jakieś huge pety, słuchajcie, które, moi drodzy, jakimś cudem zdobył i podobno jest, jest ich tam dużo, słuchajcie. W każdym razie podobno jakaś osoba zostawiła mi dużo huge petów w banku, słuchajcie, i zobaczymy, czy to jest prawda, o co w ogóle z tym chodzi. W każdym razie zrobimy to, jeżeli teraz koniecznie zostawicie łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie, moi drodzy, w komentarzu huge peta, mam przypnę serce oraz koniecznie wpadźcie na mojego Instagrama Jeremi teraz dwa, słuchajcie, na Discorda i na mój drugi kanał Jeremi Roblox Plus, słuchajcie. I ogólnie polecam wam bardzo, słuchajcie, naprawdę zobaczcie koszulki na mojej grupie w Robloxie, są bardzo fajne. A więc słuchajcie, ogólnie jak pewnie widzicie, mam trochę zaproszeń do banku, słuchajcie, w ogóle zaraz zobaczymy, jaka ta osoba miała nick, słuchajcie, i o co w ogóle z tym chodzi. W każdym razie, moi drodzy, na samym początku zrobimy sobie małą wróżbę odcinka, słuchajcie, zanim przejdziemy do otwierania waszych banków i zobaczymy bank tego gościa, słuchajcie, to otwórzmy sobie może, moi drodzy, prezent od Prestona. I mamy pierwszy prezent i uwaga, moi drodzy, mamy tutaj cztery miliony gemów, słuchajcie, dalej. Kolejny prezent, słuchajcie, kolejny prezent, kolejny prezent i kolejny prezent. I mamy tutaj, zobaczcie, wow, ile mamy wszystkiego, ile mamy gemów. Jeju, słuchajcie, dzięki Preston, słuchajcie. Wow, supercie, mamy ile? pięć milionów, nice. W ogóle, słuchajcie, za pięć godzin update, więc naprawdę, słuchajcie, będzie się działo. W każdym razie, moi drodzy, czas otworzyć banki i zobaczyć, słuchajcie, który to jest bank tego gościa w ogóle i o co w ogóle z tym chodzi, słuchajcie. Ale zanim zobaczymy w ogóle, jaki ten gościu miał nick, to, moi drodzy, czas otwierać pierwsze banki i zobaczymy w takim razie po kolei wasze banki, co my tutaj mamy, słuchajcie, bo jestem naprawdę... O, wow, co to, ile cupcake'ów, weź te wszystkie pety i daj autograf, cię subuję, wow, super cupcake'i, dzięki. W każdym razie, moi drodzy, zaraz zobaczymy, co to jest za gościu i w ogóle, słuchajcie, który może być bank tego gościa, słuchajcie. W każdym razie, dobra, w takim razie autograf. A więc dobra, słuchajcie, w takim razie czas wziąć te pety i w ogóle zostawimy na początku autograf, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, mega dzięki za te pety, ale jestem mega ciekaw, słuchajcie, czy ten gościu faktycznie zostawił mi tyle tych huge petów, słuchajcie. Zaraz zobaczymy to w ogóle. W każdym razie weźmy tylko te pety, mega, słuchajcie, dzięki. Więc mamy, słuchajcie, tutaj cupcake'i, w ogóle wezmę cupcake'i, słuchajcie, wezmę Big Mascota i wezmę, moi drodzy, może, o, jeszcze tego, słuchajcie, ale naprawdę, moi drodzy, mega Orange Gecko, zobaczcie, jakie fajne pety. W każdym razie dzięki wielkie, moi drodzy. Mam mega fajne pety od was. W każdym razie, dobra, zobaczmy w takim razie kolejny bank. Mamy tutaj bank, uwaga, Wiki jeden dwa trzy ban, uwaga. Mamy tutaj, wow, trochę petów, słuchajcie, mamy tutaj nuba nawet, mamy tutaj złote nuby, zobaczcie, w ogóle widziałem tylko z tego banku. I naprawdę, moi drodzy, fajny bank. W każdym razie lecimy sobie dalej i uwaga, moi drodzy, wychodzimy z tego banku. Ale słuchajcie, zaraz zobaczymy, o co chodziło wreszcie, słuchajcie, z tym gościem. I moi drodzy, mamy tutaj kolejny bank, uwaga, mamy tutaj bank, słuchajcie, Maja siedemdziesiąt dwa Men, mamy tutaj dla ciebie, wow, dzięki wielkie za Aslak Solota, słuchajcie, wow, ile to jest w ogóle petów, patrzcie, dzięki. Słuchajcie, ja biorę tego peta, słuchajcie, w każdym razie jestem ciekaw, w którym banku mogły być te huge pety naprawdę, moi drodzy, zobaczymy zaraz. I zobaczymy, słuchajcie, zaraz w ogóle nick tego gościa, bo jestem strasznie, słuchajcie, ciekaw, kto to w ogóle jest. Mika Plus, uwaga, moi drodzy, mamy tutaj Mika Plus i moi drodzy, mamy tutaj, no taki, słuchajcie, typowy bank, słuchajcie, do, sobie, do zbierania petów, słuchajcie, do indeksu chyba, to jest mój taki typowy indeksowy bank. Daj huge big Natychmiast, co jest? Ej, ktoś się znowu tutaj straszy, słuchajcie, daj już natychmiast, ja wychodzę. W każdym razie, dobra, zobaczmy, co to jest za gościu. Jest to, moi drodzy, Super Piotruś dwa tysiące jedenaście, który nie ma żadnego znajomego, żadnego followersa, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, wygląda on tak dziwnie, słuchajcie, wygląda to jakieś dziwne konto, zobaczcie na to. W każdym razie jest to osoba, słuchajcie, z mojego Discorda i zobaczymy, słuchajcie, za chwilę, czy faktycznie on takie pety ma, moi drodzy. W każdym razie, dobra, idziemy dalej, mamy tutaj zaproszenie od Jancio dwa tysiące dwadzieścia, jest to pusty bank, słuchajcie. W każdym razie, dobra, lecimy dalej, moi drodzy, mamy tutaj Kuba Elo, zobaczmy w takim razie ten bank, moi drodzy. Mamy tutaj, mamy tutaj Daj Peta, zobaczcie, mamy tutaj spoko bank, słuchajcie, mamy tutaj Reverse Cata nawet, zobaczcie. A w sumie nic tutaj takiego specjalnego, słuchajcie, nie ma, w każdym razie pozdrawiamy taki typowy, słuchajcie, indeksowy bank, w każdym razie lecimy sobie teraz dalej. Moi drodzy, mamy tutaj M K Kod zero siedem, zobaczmy, moi drodzy, w takim razie tutaj. No i moi drodzy, mamy tutaj dla ciebie i dla ciebie, wow. Zobaczcie, moi drodzy, dla mnie pety, dzięki wielkie, słuchajcie, wow. Bardzo dziękuję, słuchajcie, w takim razie bierzemy te dwa pety i zobaczmy, moi drodzy, kolejne banki, ponieważ naprawdę, moi drodzy, jestem mega ciekaw, co to takiego będzie tam, moi drodzy. Mam w takim razie kolejne zaproszenie od Wojtek Kozak. Zobaczmy, moi drodzy, tutaj, uwaga, co my tutaj mamy, moi drodzy. Mamy tutaj w sumie weź, weź i gemy. Wow, siedemdziesiąt milionów gemów, dzięki wielkie. Mega mi są potrzebne gemy, bo mam, słuchajcie, ich mało, więc mi się mega przydadzą. Wow, w każdym razie dzięki, moi drodzy, czyli tego peta i ile siedemdziesiąt, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, słuchajcie, dzięki wielkie, słuchajcie. Więc naprawdę, moi drodzy, mega, mega dzięki za gemy w ogóle, bo naprawdę gemy, bo gemów bardzo potrzebuję, moi drodzy. W każdym razie teraz kolejny bank, Lady Kai. W ogóle zobaczmy, mamy, mamy, słuchajcie, zaproszenie od tego gościa, zobaczcie, jest ten gościu, mamy od niego zaproszenie, zaraz go zobaczymy, słuchajcie. Jest ten gościu, dobra, w każdym razie zobaczmy tutaj te kolejne banki. Uwaga, moi drodzy, mamy tutaj Lady Kai, Dash Jeremi Auto, dam auto, słuchajcie. Nie ma sprawy, słuchajcie, autografik ode mnie, proszę bardzo. Tutaj, o, w sumie na pecie, ale dobra, lecimy dalej, słuchajcie, tutaj pozdrawiamy, słuchajcie, Lady Kai i lecimy, słuchajcie, sobie dalej, zobaczmy. Mamy tutaj, o, zobaczcie, od Jeremiego zaproszenie, to chyba jestem ja, słuchajcie, to chyba ja, to muszę być ja, słuchajcie. Mamy tutaj, uwaga, doznaj znajome two... Znam twoje hasło, co jest, co jest? Ej, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Znam twoje hasło, twoje hasło to... Co jest grane? Ej, zaraz, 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 ktoś tutaj mnie szantażuje, że zna moje hasło? Znam twoje hasło, to... Co jest? Ej, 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 zaraz, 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 co jest z tym bankiem nie tak? Ej, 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 słuchajcie, to dziwnie, przecież to niebezpiecznie wygląda, ej. Nie, słuchajcie, ja się boję tego banku, w ogóle wyjdźmy tylko z tego banku też, moi drodzy. W każdym razie, co to było? Ej, z tego banku też wyjdziemy, ale co to było? Dobra. Boni Papi Gaz dziewięć dziewięć osiem, dobra, zobaczcie, jaki mamy ten bank. Mamy tutaj, wow, ile petów! Zobaczcie, to jest pet siedemset czterdzieści siedem milionów, gemy, coś tam. Ej, co, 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 co? Ile tu jest gemów, że co, słuchajcie, czy wy to widzicie? Słuchajcie, ile tu jest petów? To jest tier trzy bank, ale czy wy to widzicie? Ile tu jest, zobaczcie, różnych petów, to jest, słuchajcie, cały indeks prawie petów, zobaczcie na to. Wow, naprawdę, zobaczcie na to, ile tu jest petów, słuchajcie. Mamy tutaj Molly, Scout, Nala, Coco, gemy. Tylko nie wiem, o co chodzi, to jest napisane, słuchajcie, gemy, nie wiem, czy to jest, słuchajcie, wiadomość do mnie, ale siedemset czterdzieści siedem milionów gemów, wow, ile tu jest gemów, słuchajcie, dobra, ja się boję, ja się, słuchajcie, ja wychodzę z tego banku. W każdym razie nie jest tutaj napisane, czy ja mam coś zrobić, słuchajcie, w każdym razie Wychodzimy z tego banku. Moi drodzy, mega przekozacki bank, w każdym razie O I K G. Zobaczmy w takim razie ten bank, uwaga. Mamy tutaj, moi drodzy, O I B K G, mamy tutaj, wow, ile mamy Dark Matterów tutaj. Mamy tutaj Please Pet, zobaczcie, Gems, coś tam. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj też Big Mascoty i mamy tutaj też, moi drodzy, parę fajnych petów, więc, moi drodzy, taki bardzo fajny bank, pozdrawiamy, słuchajcie, też taki trochę indeksowy, ale, moi drodzy, mamy ładny wybór. Dobra, w takim razie kolejny bank, słuchajcie, Hack to pięć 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 sześć, uwaga. Co tutaj mamy, słuchajcie, zanim przejdziemy do tego banku, słuchajcie, bo zaraz naprawdę chcę zobaczyć ten bank, ja chcę go zobaczyć. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj zaproszenie, co dasz za to, za Santa Pausa, słuchajcie. Co dam za Santa Pausa? W sumie, moi drodzy, na razie nic, bo mam ich trochę, słuchajcie, w każdym razie, no nie wiem w sumie, co mogę dać za Santa Pausa, bo naprawdę mam ich już trochę. Na razie, słuchajcie, ich nie potrzebuję, w każdym razie lecimy dalej. Zobaczmy, słuchajcie, co takiego mamy w Ol Olek J. Zobacz, w takim razie zobaczmy. Mamy tutaj, uwaga, mamy pusty bank, o nie, słuchajcie, pusty bank, najgorzej, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, pozdrawiamy Olka, powodzenia, słuchajcie, w levelowaniu tutaj sobie swojego banku. No i, moi drodzy, lecimy dalej. ThinkPad, uwaga, co tutaj będzie, słuchajcie, ThinkPad, zobaczmy w takim razie tutaj. I mamy tutaj, moi drodzy, zobaczcie, Pok, Pok Dragon, zobaczcie. Czemu się nazywa Pok, zobaczcie, to jest zwykły dra-, ej, to jest ten, ej, to jest ten dragon, to jest teraz jako pluszak, ej, zobaczcie, faktycznie. On jest teraz jako pluszak, ten smok, fajnie, słuchajcie, dobra, w każdym razie lecimy dalej i mamy tutaj, słuchajcie, bank Kari kropka P L P L P L. Zobaczmy, moi drodzy, w takim razie. I mamy w tym banku, wow, ol, weź, weź to i to i to i to i to. Ej, zobaczcie, wow, dzięki wielkie, słuchajcie, wow, mamy tutaj cały bank dla nas, dzięki wielkie, słuchajcie, Kari kropka P L, serio, dzięki, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, zobaczmy, co będzie w tym banku, jestem ciekaw, czy w tym banku faktycznie będzie tyle huge petów, bo jestem mega, słuchajcie, ciekaw, zostały nam, słuchajcie, cztery banki i czy tutaj serio będą huge pety, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co wy uważacie. W każdym razie, dobra, mamy tutaj bank Kuba Barb, uwaga, co tu, ej, widzicie tutaj, o, mamy tutaj, weź Jeremi, Helisz Axolot, dzięki, wow, dzięki wielkie w ogóle, wow, Helisz Axolot, zobaczcie, dziena wielka, słuchajcie. I dobra, zobaczmy w takim razie, duży Wojtek Wixa, zobaczmy tutaj, będzie, słuchajcie, cały robi tylko trzy banki i się serio zastanawiam, co tam może być, słuchajcie, w takim razie tylko wyjdziemy z tego banku i serio, moi drodzy, co tutaj może być, ale zanim to zrobimy, słuchajcie, to otwórzmy sobie prezent. Wow, ile to jest huge petów, co jest? Co jest tutaj? Dobra, słuchajcie, w takim razie przejdźmy do kolejnego banku i mamy, słuchajcie, tutaj bank od, słuchajcie, to jest w ogóle ten super pet, w każdym razie duży Wojtek, zacznijmy w takim razie ten bank, uwaga, co my tutaj takiego mamy, słuchajcie, mamy tutaj dasz autograf, słuchajcie, damy autograf, słuchajcie, oczywiście, że damy autograf, więc słuchajcie, damy autograf, mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze jeden pet podpisany Jeremi, w takim razie stawimy autograf. No i moi drodzy, w takim razie zobaczmy sobie może bank, ma, teraz zobaczcie, mamy tutaj jakiś Magic Kibble, zobaczcie, moi drodzy, wziąłem tylko z tego banku i mamy tutaj bank Magic Kibble, zobaczmy, co to jest w ogóle. W takim razie zobaczmy, mamy, co jest? siedemdziesiąt pięć bilionów, co jest? Co to jest? Czy wy to widzicie? Co to? Co to, co to jest? siedemdziesiąt, czemu to jest, czemu to jakieś, co jest grane? siedemdziesiąt pięć bilionów gemów, co jest grane w tym bankiem? Czy wy to właśnie widzicie? Co jest takiego w tym banku? A, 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 moi drodzy, czy wy to widzicie? Wiecie co, moi drodzy? Aha, słuchajcie, nie mam pojęcia, czemu ta osoba w swoim banku siedemdziesiąt pięć bilionów gemów, ale naprawdę, słuchajcie, to jest dobre pytanie, czemu ona ma tyle. Nie mam pojęcia, słuchajcie, jakim cudem. W się, moi drodzy, No co, co jest grane, to w ogóle nie wiem. W każdym razie przejdziemy chyba do kolejnego banku, ale co to jest za bank, słuchajcie? Może to jest bank tego gościa, nie wiem, słuchajcie, to jest Magic Kibble, słuchajcie, czyli, słuchajcie, chyba Kubuś R C, no słuchajcie, w każdym razie co to jest za bank, moi drodzy, czy wy to widzicie? Nie, to jest jakiś, słuchajcie, hicior naprawdę, co to jest, moi drodzy? Nie, dobra, idziemy z tego banku. W każdym razie przejdziemy teraz do kolejnego banku, słuchajcie, Q U trzy, zobaczcie w takim razie ten bank. Mamy tutaj, moi drodzy, mamy tutaj Jeremi Dash Peta, ko-, aha, Jeremi Dash Peta, słuchajcie, nie wiem, czy mi są jeszcze jeden autograf, słuchajcie, jeżeli został, to dam, słuchajcie, a jeżeli nie, to, to już najwyżej, słuchajcie, nie. W każdym razie, moi drodzy, wow, mam tutaj też spoko bank, słuchajcie, też taki trochę bank, to taki, słuchajcie, takie mniejsze, takie słabsze pety. W każdym razie, moi drodzy, yy, w takim razie zdepozytujmy tutaj, moi drodzy, nie mam już żadnego autografu, słuchajcie, na razie. W każdym razie zostawimy, dobra, już na przykład taki sobie bank, zostawimy pet w takim razie, dobra. No i moi drodzy, zobaczmy ten bank, o który nam chodzi, uwaga, Super Piotruś dwa tysiące jedenaście, uwaga. Podobno w tym banku, słuchajcie, są huge pety, zaraz to zobaczymy, uwaga, uwaga, moi drodzy, mamy tutaj, mamy tutaj i uwaga, mamy tutaj w tym banku siedemdziesiąt dwa trylionowy pet, słuchajcie, weź huge pety? Ale tutaj nie ma tych huge petów zaraz, co jest, moi drodzy? Weź H pety, aha, słuchajcie, chociaż zaraz, zaraz, nie ma tutaj żadnych huge petów, słuchajcie, czy wy tutaj widzicie jakieś huge pety, to, bo to jest tylko ten pet, zobaczcie. O co chodzi, słuchajcie, chociaż ten gościu, moi drodzy, pisał, że one mogły zostać, słuchajcie, usunięte w ogóle. W każdym razie, moi drodzy, w sumie to jest chyba, to jest ten typek, słuchajcie, w każdym razie, rozumiem, że ten pet chyba jest też dla nas, w każdym razie go withdrawujemy. To jest najlepszy pet w grze, ale moi drodzy, tutaj powinny być huge pety, a ich nie ma, moi drodzy. Dzieje się to, moi drodzy, tutaj nie było tych huge petów, a powinny, powinny być, słuchajcie, czyli zdaje się, że ten gościu jest klonował faktycznie, tylko że mu usunęły, albo to były klonowane pety, słuchajcie. Zdaje się, że po prostu je kopiował gościu i po prostu mu usunęło jako kopiowane pety, moi drodzy, taka jest też możliwa szansa. Chyba że w ogóle ich tam nie było, w każdym razie to wydaje mi się, że mogły tam być, moi drodzy, tylko faktycznie chyba je po prostu usunęli, bo były kopiowane, ale zobaczcie, tu mamy huge petów, co jest? Zobaczcie, mam tutaj huge pumpkin cat, mamy tutaj, słuchajcie, huge gargoyle, huge forest wyvern, słuchajcie, dwa huge fa-, festive caty, zobaczcie na to, moi drodzy, wow. W każdym razie, moi drodzy, zdaje się, że to było na tyle, bo więcej zaproszeń, słuchajcie, nie mamy, czyli to był, słuchajcie, super Piotruś, który miał faktycznie peta siedemdziesiąt dwa tryliony, słuchajcie, tylko że problem był taki, że tych huge petów tam nie było. W każdym razie, słuchajcie, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, słuchajcie, że kiedyś w końcu znajdziemy jakiegoś huge peta w banku, chociaż na razie go nie było. W każdym razie to było na tyle. Elo, cześć, papa, słuchajcie, siema, no i siem, są, siema.